Jesteś miłośnikiem francuskiej kuchni i impresjonistycznego malarstwa? Chciałbyś z akcentem zaśpiewać Marsyliankę lub piosenki Edith Piaf? Zwiedzić Louvre i Wersal bez przewodnika? Planujesz przemierzyć Francję od Lazurowego Wybrzeża aż po Paryż? Odwiedzić przepiękne winnice Prowansji i plażę w Saint-Tropez lub zobaczyć film na festiwalu w Cannes? A może od dawna uczysz się francuskiego i nie widzisz rezultatów? Dzięki francuski raz, dwa, trzy nauczysz się szybko władać językiem Napoleona. Poznaj Piera i Amélie, parę native speakerów prosto z Francji. To oni przeprowadzą cię przez cały kurs i nauczą mówić z pięknym francuskim akcentem. Interaktywny moduł sprawdzania wymowy pozwoli ci opanować twój francuski do perfekcji. Jesteś znudzony nauką zasad gramatyki? Zapomnij o tym. Dzięki fotolekcjom, piosenkom oraz dialogom z udziałem Piera i Amélie poznasz codzienny język Francuzów. Multimedialne elementy wprowadzą cię w autentyczne sytuacje, a interaktywne ćwiczenia pozwolą z łatwością utrwalić poznany materiał. Wpisz francuski raz dwa trzy kropka p l i rozpocznij naukę wraz z Pierrem i Amélie. Dzięki metodzie raz dwa trzy nauczysz się języka francuskiego z prędkością T G V. Nie wahaj się i już dziś zacznij swoją przygodę z francuski raz dwa trzy.